Śpiewaj trochę głośniej, na przekór wszystkim wrogom twym. Śpiewaj trochę głośniej, głośniej niż zwątpienia głos. Śpiewaj trochę głośniej, ta pieśń jest teraz bronią twą. Śpiewaj trochę głośniej, niebo walczy o nas dziś. Śpiewaj trochę głośniej, na przekór wszystkim wrogom twym. Śpiewaj trochę głośniej, głośniej niż zwątpienia głos. Śpiewaj trochę głośniej, ta pieśń jest teraz bronią twą. Śpiewaj trochę głośniej, niebo walczy o nas dziś.
Witajcie ponownie. Wiemy już, że uczestniczymy w walce duchowej. Wiemy, że istnieje przeciwnik, którego nazywamy diabłem. Diabeł to nie tylko jakiś brak, niewłaściwe emocje, pech, złe wspomnienia, jak to niektórzy mówią, demony przeszłości. Diabeł to konkretna osoba, potężna, inteligentna, przebiegła. Wiemy o tym z Biblii. Ona wyjaśnia nam, kim on jest, skąd się wziął, dlaczego i jak walczy z Bogiem i z nami. Wiemy o tym także ze świadectw egzorcystów, osób uwolnionych spod wpływów złego ducha. Sam wyganiałem kiedyś diabła z pewnej osoby i widziałem, jak wygląda jego obecność i działanie w człowieku. A więc diabeł jest i działa. I chyba jego działanie przybiera na sile. Dzieje się tak, bo po pierwsze on wie, że zostało mu niewiele czasu. Jak mówią nam o tym słowa o czasach ostatecznych przekazane w Apokalipsie świętego Jana w 12 rozdziale. Dlatego radujcie się, niebiosa i ich mieszkańcy. Biada ziemi i morzu, bo zstąpił na was diabeł, pałając wielkim gniewem, świadom, że mało ma czasu. Diabeł chce ten krótki czas, jaki mu pozostał, wykorzystać, aby zniszczyć co tylko się da i odciągnąć od wiary w Boga ilu tylko się da. A po drugie, to działanie diabła nasila się, bo słabnie wiara wielu i on ma ułatwione zadanie. Jeżeli jednak wiemy, co jest stawką w tej walce, musimy się jej podjąć. I to tym bardziej, im bardziej się ona nasila. Nie możemy powiedzieć, mnie to nie obchodzi, bo wtedy jesteśmy przegrani.
Jak to uczynić? Jak podjąć tę walkę? Czy damy radę? Przecież diabeł jest potężniejszy i inteligentniejszy od nas. Czy w takim razie jesteśmy przegrani? Czy nie mamy szans? Czy możemy w ogóle cokolwiek zrobić? O tym, że damy radę, że możemy mieć udział w zwycięstwie i jak to uczynić, najwięcej pisze święty Paweł w liście do Efezjan. Przypomnijmy sobie jeszcze raz pierwszą część tego fragmentu. W końcu bądźcie mocni w Panu, siłą Jego potęgi. Obleczcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Dlatego weźcie na siebie pełną zbroję Bożą, abyście w dzień zły zdołali się przeciwstawić i ostać, zwalczywszy wszystko. A więc pierwsza rzecz, o której zapewnia nas święty Paweł, możemy ostać się wobec podstępnych zakusów diabła. Możemy zwalczyć wszystko. Damy radę. Możemy zwyciężyć. Jednak, aby to się stało, musimy też coś zrobić. Co? Pierwsza i najważniejsza rada brzmi: bądźcie mocni w Panu, siłą Jego potęgi. Dlaczego tak trzeba? Bo, jeszcze raz, diabeł jest potężniejszy od nas i sami z nim przegramy. Ale od diabła potężniejszy jest Bóg. Jeśli przez wiarę trwamy w Bogu, to nie musimy się bać. To należymy do zwycięskiej armii. Bo Bóg przez Jezusa już zwyciężył diabła. Czy aby na pewno? Czasami mogą się w nas budzić takie wątpliwości. Aby je rozwiać, może najpierw taki obraz, historia z czasów II wojny światowej. Myślę, że bardzo jasno przedstawia ona sedno sprawy. Ci, którzy studiowali historię, wiedzą, że był jeden moment podczas tej wojny, kiedy było zupełnie jasne, że alianci już tę wojnę wygrali. Była to bitwa o Normandię. Historia nazwała ten decydujący dzień D-Day. Jeśli znacie historię, to wiecie, że od tego dnia odbyło się jeszcze wiele bitew, jeszcze wielu żołnierzy zginęło, ale zwycięstwo było już pewne. Jednak Niemcy, choć wiedzieli, że już tę wojnę przegrali, wycofując się, chcieli zniszczyć i spalić to wszystko, co za sobą zostawiali. W dzień zwycięstwa tylko zakończyła się walka i umilkły strzały.
Myślę, że może już zaczynacie widzieć analogię. Śmierć i zmartwychwstanie Jezusa były decydującymi dniami, podobnie jak ten D-Day. Niepodważalny jest już fakt, kto wygrał tę walkę i jaki jest jej rezultat. Nie musimy się zastanawiać, czy Jezus wygrał, czy nie, bo to wiemy. Nawet gdyby Jezus został sam, gdyby wszyscy ludzie Go opuścili, zwycięstwo i tak należy do Niego. Tego nikt i nic nie może zmienić. Szatan również wie, że jest przegrany. Jednak ciągle walczy. Walczy, bo zazdrości nam tego, co on stracił, a my możemy osiągnąć. A więc, wiedząc o tym, teraz patrząc na Słowo Boże i naukę Kościoła, przypatrzmy się krótko temu zwycięstwu, które już się dokonało przez dzieło Jezusa, aby jeszcze mocniej w nie wierzyć i trwać w nim, by nie poddać się w zwątpienie, by nie porzucić drogi zwycięstwa. To zwycięstwo nad diabłem zapowiedział Bóg już w raju, gdy powiedział do węża: Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. A więc Bóg od początku zapowiada zwycięstwo. W końcu, gdy nadeszła pełnia czasów, Bóg postanowił wkroczyć w ludzką historię w nowy i definitywny sposób poprzez zesłanie swego Syna w ludzkim ciele, aby przez Niego wyrwać ludzi z mocy ciemności i szatana. Ta zbawienna dla ludzkości decyzja Boga wypełniła się, kiedy Syn Boży stał się człowiekiem, który między innymi, jak zapewnia o tym święty Jan Apostoł, objawił się po to, aby zniszczyć dzieła diabła. Tak to wydarzenie opisał święty Leon w liście do Flawiana. Doczesne narodziny Jezusa dążyły do naprawienia zwiedzionego człowieka. Miał bowiem odnieść zwycięstwo nad śmiercią i swoją mocą zniszczyć diabła, który dzierżył władzę nad śmiercią. Nie mogliśmy bowiem pokonać sprawcy grzechu i śmierci bez udziału w naszej naturze i bez przyjęcia jej na siebie przez tego, którego ani grzech nie mógł skazić, ani śmierć nie mogła związać. A więc Jezus przyjął na siebie naszą naturę, aby nas zbawić, aby zniszczyć dzieła diabła. Dokonał tego przez krzyż, aby, jak czytamy w liście do Hebrajczyków, przez śmierć pokonać tego, który dzierżył władzę nad śmiercią, to jest diabła, i aby uwolnić tych wszystkich, którzy całe życie przez bojaźń śmierci podlegli byli niewoli.
Jeszcze raz, aby nie było żadnych wątpliwości. Jezus mógł to uczynić, chciał to uczynić i uczynił to. Pokonał diabła. Jezus nie tylko nie popełnił żadnego grzechu, ale za grzechy świata wydał siebie samego na śmierć. I to właśnie przez nią, przez doskonałą ofiarę złożoną na krzyżu, wyzwolił nas od szatana i od grzechu. Wysłużył nam nowe życie w Duchu Świętym. To właśnie w ten cudowny, niesamowity sposób Bóg w Jezusie wyrwał nas z niewoli diabła i grzechu. To już się dokonało. Zwycięstwo jest pewne. My już znamy wynik tej duchowej wojny. Zwycięstwo to dokonało się raz na zawsze, w godzinie, w której Jezus dobrowolnie wydał się za nas na śmierć, aby dać nam swoje życie. Wtedy to właśnie Jezus po rozbrojeniu zwierzchności i władz jawnie wystawił je na widowisko, powiódłszy je dzięki niemu w triumfie. I to zwycięstwo Jezusa, a klęska diabła są pewne, ostateczne, nieodwołalne, o czym czytamy w Księdze Apokalipsy. A diabła, który ich zwodzi, wrzucono do jeziora ognia i siarki, tam gdzie są bestia i fałszywy prorok, i będą cierpieć katusze we dnie i w nocy na wieki wieków. A więc jest moja i twoja osobista bitwa o życie wieczne. Diabeł chce przeszkadzać nam, chce zajmować nasze umysły różnymi rzeczami, byle tylko odwrócić naszą uwagę od Chrystusa. Diabeł chce rozbudzać w naszych sercach różne pragnienia, byle tylko odciągnąć je od pragnienia Boga, od pragnienia nieba. Jednak Jezus w tej walce nie zostawia nas samych. Pomaga na różne sposoby. Najpierw przez zwycięstwo podczas kuszenia na pustyni pokazał, że możemy wygrać. Dał nam wiarę w to zwycięstwo i wskazówki, jak to zrobić. Potem, aby pokazać, co jest ważne, Jezus modlił się za swoich uczniów w słowach: Nie proszę, abyś zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Jezus dobrze znał potęgę szatana. Znał jego, stąd jego pełna miłości troska o najbliższych przyjaciół, o tych, którzy mu zaufali, którzy w nim złożyli nadzieję. Jezus jest niesamowity, prawda? On wiedział, że jego uczniowie nie poradzą sobie z diabłem i dlatego wstawiał się za nimi. I wciąż to robi. I dziś wstawia się za nami, za mną, za tobą.
Tak więc Jezus w swojej modlitwie wstawienniczej uświadamia nam, że jest gotowy strzec i chronić nas przed zakusami diabła. I to jest podstawą do tego, aby wierzyć, że kto powierza się Bogu, nie obawia się szatana. O tym też zapewnia nas Słowo Boże. Bądźcie więc poddani Bogu, przeciwstawiajcie się natomiast diabłu, a ucieknie od was. Mam nadzieję, że teraz lepiej znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Dlatego, że Bóg był z nim, przeszedł on dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. Wiedząc o tym, pamiętajmy też o słowach świętego Piotra, który i nas wzywa. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący, krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. Wiecie, że te same cierpienia ponoszą wasi bracia na świecie. Dobrze. Znamy pierwszą i najważniejszą radę dotyczącą walki duchowej. Brzmi ona: bądźcie mocni w Panu, siłą Jego potęgi. Trwajcie w wierze Jezusa, bo w tej wierze jest nasze zwycięstwo. Jest to pierwsza i najważniejsza rada, ale nie jedyna, nie ostatnia. O tym, co dalej, na naszym kolejnym spotkaniu.
Śpiewaj trochę głośniej, na przekór wszystkim wrogom twym. Śpiewaj trochę głośniej, głośniej niż zwątpienia głos. Śpiewaj trochę głośniej, ta pieśń jest teraz bronią twą. Śpiewaj trochę głośniej, niebo walczy o nas dziś. Śpiewaj trochę głośniej, na przekór wszystkim wrogom twym. Śpiewaj trochę głośniej, głośniej niż zwątpienia głos. Śpiewaj trochę głośniej, ta pieśń jest teraz bronią twą. Śpiewaj trochę głośniej, niebo walczy o nas dziś.